Jest asekuracja. Świetnie podeszła Agnieszka Bednarek, odważnie Aleksandra Jagiełło. Nie kończymy jednak. Fabiana. No i tutaj tą akcję spokojnie możemy pozostawić bez komentarzy. Bokiem do siatki popatrzmy. Wysoko złapała piłkę. No ona te parametry ma naprawdę imponujące tutaj, jeżeli chodzi o możliwość gry w ataku. Fabiana na zagrywce. Joanna Kaczor po prostej.
Brawo.
Znakomity atak naszej atakującej, naszej reprezentantki. No jeżeli Asia tutaj zacznie zdobywać seriami punkty, tak jak wczoraj, jeżeli weźmie ciężar gry w ataku na swoje barki, no to będzie dobrze. Joanna Kaczor. Dobry serwis, Natalię konsekwentnie, proszę bardzo, mylą się Brazylijki, mają kłopoty, Barańska po prostej, świetny atak naszej skrzydłowej, pięć do siedmiu, brawo dziewczyny.
Dobre rozegranie, przerzucenie akcji z prawego skrzydła na lewe przez Izę Bełcik i piłka skończona przez Anię Barańską.
No wróciły Polki do gry. Zdobyły akcję, zdobyły kilka punktów, konsekwentne są w zagrywce, to ważne. No i proszę, wydawało się, że mamy też szczęście, nie tym razem jednak. osiem do pięciu dla reprezentacji Brazylii.
Kiedy działacie we dwoje, korzyści w zaczarowany sposób stają się dwa razy większe. Teraz w Orange wystarczy, że znajdziesz drugą osobę, uzupełnicie swoje konta, a my podwoimy wasze doładowania. Orange. Czarujące oferty na kartę i mix.
Na rodzinę zawsze możesz liczyć, bo teraz w Erze w sieci rodzinnej każdy z każdym rozmawia za zero złotych. Na zawsze. A do tego super telefon możesz mieć już od złotówki. Takie rzeczy tylko w Erze. Zapraszamy do sklepów i na era kropka p l.
Za chwilę wznowienie gry w secie drugim spotkania Polska-Brazylia. osiem do pięciu prowadzą Brazylijki. Przypominamy o małym zamieszaniu z ustawieniem na boisku polskiej drużyny. No gdyby nie ten fakt, gdyby nie ta cała sytuacja, to ten wynik byłby jeszcze bardziej korzystny dla naszego zespołu, ale myślę, że trzeba o tym fakcie jak najszybciej zapomnieć i robić swoje tutaj. A nasze siatkarki są w stanie powalczyć o dobry wynik. Proszę bardzo, Joanna Kaczor po raz kolejny, świetny atak naszej zawodniczki, podbity. Teraz zabrakło komunikacji w naszym zespole, zrozumienia przy próbie podbicia kiwki w wykonaniu Brazylijek. Szkoda, bo znowu wydawało się, że to my mamy te najlepsze karty w ręku.
Ta akcja była pierwsza akcja, pierwsza wyprowadzona bardzo dobrze, bardzo dobry atak Asi Kaczor i tutaj no naprawdę cudem, cudem przebiły zawodniczki brazylijskie. Sheila dokładnie na naszą stronę, a tam nieporozumienie w przyjęciu.
O przerwę poprosi trener Jerzy Matlak, bo ta sytuacja znowu zaczęła nam się wymykać spod kontroli. Znowu zaczęło się wszystko od niedobrego przyjęcia zagrywki, a to już drugi czas, o który prosi trener Matlak przy prowadzeniu Brazylijek dziesięć do pięciu.
No gramy bardzo nierówno, gramy takimi skokami. Jest kilka akcji na bardzo wysokim poziomie, jesteśmy równorzędnym przeciwnikiem i potem zdarzają się bardzo proste błędy. Tak jak teraz błąd komunikacji pomiędzy Asią Kaczor, Mariolą Zenik, teraz błąd przyjęcia. No to wszystko powoduje, że ten mecz no nie jest, nie stoi na bardzo wysokim poziomie. No tylko no dziewczyny muszą przede wszystkim myśleć o tym, żeby tych błędów niewymuszonych popełniać jak najmniej, a wtedy powinno wszystko dążyć do jeszcze lepszej gry.
Sheila. dziesięć do pięciu. Znowu mamy kłopoty z przyjęciem serwisu. Sytuacyjna piłka do Joanny Kaczor, block out.
No teraz szczęście nam sprzyjało, Asia.
Natalia nie schowała dłoni tutaj, o właśnie, obity bark reprezentantki Brazylii. Szósty punkt Polek, sześć do dziesięciu. No, przydałaby się taka seria jak wczoraj w meczu z Chinkami w wykonaniu Ani Barańskiej. Potrafi, no ale musi dobrze się wczuć. Niestety, dzisiaj w polu serwisowym Ani już nie idzie tak dobrze jak wczoraj.